Tum tum ta, tika tika ta, tum tum ta, tika tika ta. Oh la la, oh la la, oh la la. Yeah, yeah, yeah.
piętnastego września w bełchatowskich szkołach podstawowych, nie tylko w bełchatowskich, ale również w Szczercowie i w Kleszczowie, nastąpił dla wielu uczniów miły i dość nietypowy moment. Rozdaliście Państwo aparaty fotograficzne w jednym celu. W celu uchwycenia i zatrzymania uśmiechów. To teraz zabrzmiało dość tajemniczo. Ja poproszę Panią, żeby Pani wytłumaczyła, na czym akcja polegała.
Akcja polega na tym, że zaprosiliśmy ponad setkę dzieci, ponad stu uczniów szkół podstawowych do robienia uśmiechniętych fotografii. Przekazaliśmy im aparaty fotograficzne, kompaktowe aparaty, które są bardzo proste w obsłudze i mają, są dość archaiczne, ponieważ nie możemy dzięki nim obejrzeć fotografii, które zrobimy. A dzieci miały za zadanie przeistoczyć się w detektywów uśmiechu, miały za zadanie wykonywać radosne fotografie, takie, które po prostu wszyscy lubimy oglądać, uwielbiamy, które prowokują nas do, do uśmiechu i, i wprowadzają w dobry humor.
No właśnie, bo uśmiech jest taką materią, która jest potwornie zaraźliwa. Czy myśli Pani, że przez taką akcję możemy trochę wzbudzić tej takiej epidemii śmiechu? No już podejrzewam, że to było Waszym celem.
Tak, to jest nasz, nasz cel ukryty. Oczywiście zachęcamy w ten sposób i nie tylko do, do pielęgnowania takiej pasji fotograficznej, ale również do tego, żeby wszyscy uśmiechali się częściej i do tego, żeby dzieci też prowokowały swoje, swoich kolegów, swoich rodziców, swoje otoczenie. No, wyobraźnia dziecięca jest przeogromna. Wiemy, bo już oglądaliśmy te fotografie, że pieski też potrafią się uśmiechać, że uśmiechy mogą być skomponowane z owoców, z chleba, z kwiatów. Naprawdę to są fantastyczne, fantastyczny materiał.
Jak ta akcja, jak, jak to fotografowanie tych uśmiechów ma się do tego, do, do, do momentu, kiedy w tej chwili właściwie aparat cyfrowy, czy w telefonie komórkowym, czy po prostu sam w sobie, jest takim dobrem Ta, to już nawet nie jest dobro, to już jest po prostu coś normalnego. I do czego ja dążę? Bo te aparaty dają możliwość, tak jak Pani zwróciła uwagę, przeglądnięcia od razu na bieżąco tego, co zrobiliśmy. Często e, przez to nie myślimy nad robieniem zdjęcia, po prostu je pstrykamy, bo wiemy, że tam nie ma żadnej kliszy, że się nie wyczerpuje. Jak to wpływa na dzieci, kiedy one nie mogą zobaczyć? Dla tych dzieci pewnie często jest to pierwszy kontakt z aparatem, gdzie ojej, nie mogę zobaczyć, co zrobiłem. Jak one reagują?
To może być naprawdę niespodzianka. W ten sposób trzeba trochę uważniej wykonywać zdjęcia. Trzeba, myślę, że zwrócić uwagę na to, jak kadrujemy, z której strony jest obiekt oświetlony i cała niespodzianka polega na tym, że w zasadzie obejrzymy te fotografie w momencie, kiedy są wywoływane i wtedy zobaczymy, jaki trud można było włożyć w wykonanie bardzo dobrego zdjęcia albo jak powinniśmy się postarać, żeby te zdjęcia nasze, które w przyszłości będziemy wykonywać, powinny być lepsze. To jest też jakaś forma nauki i mamy nadzieję, że jeśli rozbudzimy w nich taką pasję fotografowania i w tej chwili no, wśród, wśród nagród również będą rozdane aparaty cyfrowe, to już będzie troszeczkę łatwiej. Być może wiele z tych dzieci będzie chciało robić fotografię zawodowo kiedyś w przyszłości.
Wy jesteście Państwo po, te, po takiej łódzkiej edycji tej akcji, więc na pewno są już jakieś wnioski. Ile dzieci wykazało zainteresowanie fotografią po takim konkursie? Ja mówię tutaj, no Państwo na podstawie Łodzi już jesteście w stanie to określić.
W Łodzi to było około pięciuset uczniów otrzymało aparaty fotograficzne, ale wiemy już na obecną chwilę i doświadczyliśmy również tego tutaj w Bełchatowie, w Szczercowie i Kleszczowie, że zapotrzebowanie czy chętnych uczniów jest dużo więcej i jeśli będzie taka szansa w przyszłości, żeby te akcje powtarzać, to myślę, że zaangażujemy do nich o wiele większą, szerszą liczbę dzieci i, i wiemy, że na pewno będzie ich bardzo, bardzo dużo. Naprawdę nie zdarzało się takie przypadki, kiedy uczniowie otrzymali aparaty i rezygnowali z nich z jakichś przyczyn. Po prostu dzieci chcą wykonywać te fotografie i tak jak mówię, no pomysł jest fantastyczny i bardzo nam miło, że, że można ich aktywizować do, do, do tworzenia, nie wiem, radości wokół siebie. To jest naprawdę miłe.
Chciałoby się powiedzieć, że pomysł jest śmieszny, <laughs> ale przez swoją ideę. Dobrze, teraz to taka e, krótka wskazówka dla na, oglądających nas. Gdzie te śmieszne zdjęcia, te uśmiechnięte zdjęcia można oglądać? E, pewnie są gdzieś dostępne w internecie. A co z tymi bełchatowskimi zdjęciami, jakby przytoczyć?
Naszym głównym narzędziem w komunikowaniu się z dziećmi jest strona internetowa i to jest strona, najbardziej uśmiechnięta strona internetowa w necie. Jej adres to hi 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 kropka com kropka p l. Tam można nie tylko obejrzeć fotografie wykonane przez ucz-, uczniów łódzkich szkół podstawowych, ale już lada moment, właśnie to się stanie lada chwila, te fotografie znajdą się na tej stronie w dziale bełchatowskim. I tam będzie można i rozpoznać swoich sąsiadów, swoich rodziców, swoich kolegów. Tam również są takie wskazówki dotyczące robienia fotografii, opis całej akcji. Także serdecznie zapraszamy na tą stronę do takiej śmiesznej terapii, radosnej terapii, bo bardzo miło jest oglądać te fotografie i rzeczywiście one powodują wzrost dobrego humoru. Naprawdę nie sposób jest się nie uśmiechać, oglądając tyle pięknych fotografii.
Ja też polecam, proszę Państwa, bo wczoraj oglądając tą stronę nie przeczytałam nic, a obejrzałam <laughs> dziesiątki naprawdę uśmiechniętych zdjęć. Dziękuję za rozmowę, a Państwa zapraszam na stronę hihihi kropka com kropka p l i tam swoich sąsiadów, dziadków, wujków, współpracowników w zupełnie chyba innych pozach, bo uśmiechniętych będzie można zobaczyć. Do zobaczenia.
Oh la la, tum tum ta, tika tika ta, tum tum ta, tika tika ta, tum tum ta, tika tika ta, tum tum ta. It's okay? Tika tika ta, tika tika ta, tika tika ta. Oh la la. Oh la la. Tika tika ta.